Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. <clears throat> Mieliśmy się głównie skupić na wodach powierzchniowych, ponieważ wody podziemne to głównie referowali koledzy z Zakładu Hydrogeologii. Przejdźmy więc do wód powierzchniowych, bo stosunkowo mało o tym obszarze się mówi, <clears throat> jeśli chodzi o zasoby wód powierzchniowych. Obszar ten należy do obszarów o największych deficytów wodnych. Profesor Pasławski, robiąc analizę, powiedzmy, lat 1880-1980, naliczył 40 lat wybitnie suchych, 14 wilgotnych, cała reszta kręciła się koło średniej. Średnia to 530 mm, a więc znacznie mniej od średniej krajowej, która wynosi koło 600. Wartość ta jeszcze jest spotęgowana faktem, że jest to obszar uprzywilejowany pod względem termicznym, w związku z tym wysokie wartości parowania i niewielkie wartości odpływu. Ponieważ dominuje na tym obszarze glina zwałowa, sieć cieków na tym obszarze jest bardzo gęsta, ale są to cieki drobne o niewielkiej zasobności wodnej. Średnia zasobność w granicach 3,1 litra sześciennego na sekundę z kilometra kwadratowego. Średnia dla Polski 5,5. Ponieważ jest to obszar o małej zdolności retencyjnej, 70% wód odpływa rzekami w ciągu 2-3 miesięcy w okresie roztopu. Pozostały okres roku to stany niskie i bardzo niskie. Na początku lat 20. w ramach wykonywania map hydrograficznych Polski w skali 1 do 50 tysięcy wykonaliśmy szereg pomiarów przepływu, objętości wód. No i w zasadzie, proszę Państwa, sytuacja tragiczna, ponieważ jeżeli woda płynęła, to były to wartości rzędu kilku, kilkunastu litrów na sekundę, przy czym zdecydowana większość to były odcieki z rurek drenarskich, a nie naturalne, powiedzmy, zasilanie odpływu rzecznego. Obszar już przed I wojną światową został silnie zmeliorowany, zdrenowany. Na tym obszarze naliczyłem 25 spółek wodnych, które obejmują ponad 7200 hektarów. I te spółki wodne wykonane były już przed I wojną światową. Czyli mamy bardzo ubogi, jeśli chodzi o wodę, obszar południowej Wielkopolski. Jeżeli ruszy eksploatacja węgla brunatnego, problemem będzie odwodnienie złoża. Widać, że wypompowywane będą olbrzymie ilości wód, wód zabarwionych, wód słonawych, potem słonych, o narastającym w miarę narastania eksploatacji zasoleniu. Z zasoleniem możemy walczyć głównie drogą rozcieńczania, czyli te wody zabarwione, jeżeli i zasolone, no muszą być odprowadzane do jakiegoś większego odbiornika, nie wiem, czy do Warty, czy do Odry, w każdym razie nie do tej sieci rzek, która tutaj się znajduje. Jeżeli ruszy eksploatacja węgla, wzrośnie zawartość zawiesiny, zarówno organicznej, jak i nieorganicznej. W związku z tym budowa dużych odstojników, ażeby można było, powiedzmy, tą zawiesinę zlikwidować. Jednocześnie odwadniane będą te wody najcenniejsze, czwartorzędowe, które prawdopodobnie razem z tymi zasolonymi będą odprowadzane na zewnątrz. Na pewno nie do Baryczy, bo ulegnie likwidacji wtedy park krajobrazowy, tylko gdzieś dalej. W wyniku odwodnienia ulegną zmiany stosunków wodnych na tym obszarze, czyli rolnictwo, nawet jeżeli nie znajdzie się w bezpośrednim oddziaływaniu, to w pośrednim, czyli trzeba będzie ewentualnie te tereny nawadniać. A wody nie ma. W zasadzie my mówimy ciągle o eksploatacji węgla brunatnego, ale chyba każdy sobie zdaje sprawę, że przecież ten węgiel brunatny nie będzie przewożony do Adamowa czy do Konina. Tam musi powstać elektrownia.
Przypuszczalnie najpierw będą to próby niewielka, rzędu 500-600, w miarę upływu czasu moc tej elektrowni będzie wzrastała. Na pewno na północ od tego złoża, które tutaj mamy. I z chwilą, kiedy powstanie elektrownia, wiadomo będzie, że po wyczerpaniu tego złoża ruszy następne złoże i to zatrzyma się dopiero gdzieś koło Czempinia. Czyli jeżeli ruszy eksploatacja, to będzie, powiedzmy, problem eksploatacji na bardzo wiele, wiele lat. Kolejny problem z pracą elektrowni. Wiadomo, że taka elektrownia potrzebuje olbrzymiej ilości wód chłodniczych. Elektrownia Skawina pod Krakowem bierze 20 metrów sześciennych na sekundę do chłodzenia. Efekt jest taki, że w rejonie Krakowa w ogóle zjawiska lodowe zniknęły już w latach 50. Jeśli chodzi o jeziora konińskie, to one zostały włączone tam na przełomie lat 60. i 70. No i doszło do bardzo silnych zmian w ekosystemach. Musimy sobie postawić kilka pytań. Jeżeli elektrownia ma powstać, to gdzie? I jaka moc ma być tej elektrowni? Dalej, jaki będzie system chłodzenia? Czy kominowy, tak jak w Bełchatowie widzimy tą wielką wieżę i ciągle parę wodną koło tego komina chłodniczego, co sekundę ponad 2,5 metra sześciennego na sekundę wody leci w powietrze. Tu w tym rejonie nie ma skąd takiej ilości do chłodzenia brać na straty bezzwrotne. W związku z tym skąd? Wody kopalniane dla celów chłodniczych na pewno nie będą się nadawały, ponieważ i zasolone, i zabarwione. Dalej. Deficyt wody będzie się więc ciągle powiększał i jeżeli, proszę Państwa, ta elektrownia ruszy, co z odpadami popielnymi? Widzieliśmy Popielność rzędu 15% to jest wysoka ilość popiołów. Co z tymi popiołami? Przy elektrowni w Pątnowie, na zachód od jeziora Gosławice, cała wielka odkrywka jest wypełniona popiołami. To jest taka bomba ekologiczna, pH rzędu 10-12. Nie ma co z tym zrobić. I po prostu nie mamy ciągle możliwości jak gdyby zagospodarowania. Ja tutaj Państwu podałem kilka takich problemów, o których w ogóle się nie mówi. Ale kto wie, czy budowa elektrowni nie będzie stanowiła większe zagrożenie, aniżeli sama kopalnia odkrywkowa. Poza tym widzimy, że zasiarczone złoże. To też poleci wszystko przez komin. Dziękuję i poproszę profesora Choińskiego.
Nie, nie, nie.
Teraz występuje pan profesor Adam Choiński, dyrektor Instytutu Geografii Fizycznej na Wydziale Nauk Geograficznych i Geologicznych. Bardzo proszę.
Tak? Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Proszę państwa, ja mam 5 minut tylko. Dlaczego 5 minut? Dlatego, gdyż będę mówił o jeziorach, a ich jest niewiele. Tak jak człowiek potrzebuje wodę, tak elektrownie różnorakie potrzebują wodę, o czym wspominał pan profesor Kaniecki. I to bez względu na to, jakie to elektrownie, czy jądrowe, czy węglowe. Czy zatem jeziora, mówię w odniesieniu oczywiście do jezior z tego obszaru, czy jeziora mają jakieś znaczenie w odniesieniu choćby do zasobów wód, którymi możemy dysponować? Otóż jeziora na analizowanym obszarze leżą na Pojezierzu Leszczyńskim, przy czym część wschodnia to jest Pojezierze Krzywińskie, zaś część zachodnia to jest Pojezierze Sławskie. Otóż najbliższe jeziora względem tego obszaru eksploatacji można pogrupować w takie trzy liczebne zgrupowania. Mianowicie pierwsze zgrupowanie okolice Dolska, 11 jezior, Zbęchy, Cichowo-Murka, Łagowskie, Mełpińskie, Lubiatówko, Dolskie, Małe, Duże, Trąbinki, Ostrowieczno, Błażejewskie i Grzymisławskie. Proszę Państwa, to są nazwy jezior. Jaki areał zajmują? Łącznie 750 hektarów i może to nie jest tak ważne w odniesieniu do naszego tematu, ile łączna kubatura wód, a w tym przypadku Określiłem ją na 20 milionów metrów sześciennych. To jest pierwsze zgrupowanie jezior. Zgrupowanie drugie, koło Osiecznej. 9 jezior, wymienię może największe. Zbiornik Wonieść, składający się z 5 pierwotnie naturalnych zbiorników, czy też Łoniewskie, to jest Osieczno, Świerczyńskie. Łączna powierzchnia 1040 hektarów i bardzo niewielkie zasoby, ja później odniosę je do Konina, bardzo niewielkie zasoby, 19 milionów metrów sześciennych. Trzecie zgrupowanie, takie najbliższe, jakie znalazłem, to jest zachodnia część Pojezierza Sławskiego. Tu mamy 13 jezior. Pozwolę sobie wymienić największe: Wieleńskie, Dominickie, Osłonińskie, Białe Miałkie, Przemęckie. I proszę Państwa, te jeziora to jest 1300 hektarów. Kubatura wód 47 milionów metrów sześciennych. Jakie to są jeziora, te, które wymieniłem? Czym się różnią od innych? Czy nadają się na przykład do wykorzystania w celu obiegów chłodzenia elektrowni? Czym się różnią od jezior konińskich wreszcie? Tutaj moi poprzednicy, każdy nawiązywał do jezior konińskich. Jest to zasadne, bo jest to piękna możliwość przyrównania tego obszaru do tamtego. Otóż, proszę Państwa, są to obiekty unikatowe. Unikatowe po pierwsze w sensie liczebności. Około 30 jezior, a w Polsce mamy ich ponad 7 tysięcy, a więc to jest zaledwie niespełna 0,5% wszystkich jezior. Ich łączna powierzchnia to jest niecały procent i zasoby wodne wszystkich jezior w kraju to jest zaledwie 0,4%. Jeśli chodzi o położenie, no położenie jest zupełnie unikalne. Otóż jest to obszar, na którym najdalej na południe występują polodowcowe jeziora w Polsce. Jak spojrzycie Państwo na mapę, poniżej już tylko w górach praktycznie możemy spotkać. Ale czym to skutkuje? Skutkuje to tym, iż są to jeziora najstarsze. Lądolód w rejonie Leszna był 18 tysięcy lat temu i do Bałtyku doszedł w ciągu 4 tysięcy lat, a więc te jeziora są o 4 tysiące lat starsze od swoich kuzynów z północy Polski. Co się dzieje w ciągu 4000 lat? No, ci, którzy mają, i ja również, dużo siwych włosów, wiedzą, że im starszy obiekt, tym jest słabszy. Te jeziora przez te 4000 lat niestety, ale osłabły. Co to znaczy? To znaczy procesy sedymentacji i sedentacji przyczyniły się do tego, iż są w stanie zaawansowanym wiekowo, tak bym powiedział, i osoby, które znają te jeziora czy ich okolice, widzą, że są one okolone bardzo dużą strefą podmokłości czy roślinności brzegowej, to to widzimy, a nie widzimy procesu wypłycania, więc tego, co się osadza. Czyli te jeziora są, jeśli tak mogę powiedzieć, no bardzo zaawansowane, jeśli chodzi o lądowienie. Czym się różnią od jezior konińskich? Dwa zdania. Jezior konińskich mamy 5, Gosławskie, Pątnowskie, Licheńskie, Ślesińskie i Mikorzyńskie, tych większych jezior. I one, moi Państwo, to jest, stanowią powierzchnię zajmują 1200 hektarów, ale zasoby wód ponad 60 milionów metrów sześciennych. Czym się różnią oprócz większej kubatury? Tym mianowicie, iż jeziora konińskie tworzą monolit, to jest jednolity system, prawda? Jedno koło drugiego jest. Te natomiast tutaj są rozproszone, to jest zupełnie co innego. To są takie maleńkie misy w porównaniu do tamtych. Kolejne pytanie, czy nadają się wody owych jezior na przykład do chłodzenia czy przejmowania wód podgrzanych? Otóż odpowiem jednym krótkim słowem, nie nadają się. Dlaczego? Po pierwsze, z uwagi na niewielkie zasobności i po drugie, na rozproszenie. Ale nie tylko. Jest jeszcze inna poważna przyczyna. Otóż wymienione wcześniej jeziora Pojezierza Sławskiego leżą na terenie Przemęckiego Parku Krajobrazowego, gdzie znajdują się obszary Natura 2000. To jest obszary specjalnej ochrony ptaków, tak zwane OSO, oraz obszary mające znaczenie dla wspólnoty europejskiej. Oczywiście to jest tak zwane OZW. Dalej, obszar zachodniej części Pojezierza Krzywińskiego, a więc okolice Osiecznej, to także obszary Natura 2000, w skład których wchodzi zarówno wcześniej wspomniane OSO, jak i OZW. Czyli oba powyższe kompleksy jezior są zatem nienaruszalne. Oczywiście działalność jakąś można prowadzić, ale zgodnie z dyrektywami nie może ona być na tyle mocna, żeby ten teren zmienić. Czyli te obszary wychodzą. I co zostaje? Zostaje tylko właściwie zespół jezior koło Dolska. I jak wcześniej mówiłem, ile ich jest, może tylko dodam tyle, iż zasoby wód łączne tychże jezior to jest zaledwie 30% jezior konińskich.
Proszę Państwa, te jeziora, o których mówiłem, są wyjątkowo czułe na zmiany i wyjątkowo mało odporne na degradację. Dlaczego tak jest? Świadczą o tym wskaźniki podatności na degradację. Takich podstawowych wskaźników można wymienić 9, ja wymienię tylko 3. To jest chociażby mała średnia głębokość, to są w większości, z wyjątkiem tych rynnowych, głębszych jezior, w większości płytkie zbiorniki, gdzie średnia głębokość jest rzędu 2-3 metrów. Dalej, bardzo niewielka liczba tych jezior posiada stratyfikację wód, a więc mają charakter polimiktyczny, czyli woda jest wielokrotnie mieszana w ciągu roku i w efekcie niewielkich średnich głębokości następuje resuspensja osadów, czyli wzbudzany jest osad przy pokaźnym falowaniu. I wreszcie trzeci chociażby wskaźnik to jest sposób zagospodarowania zlewni, gdzie duże udziały są gruntów ornych. Jeziora te są na tyle słabe, iż ingerencja, czy to przez pobór wód, czy też poprzez zrzut wód podgrzanych, no myślę, że spowodowałaby drastyczne zmiany ekosystemów i, o czym nie było jeszcze mowy, może dwa zdania powiem, i wyeliminowanie ich z rekreacyjnego wykorzystania. I moi Państwo, wniosek końcowy. Wielce zasadne byłoby, aby jeziora nie były w ogóle brane pod uwagę w jakiejkolwiek działalności związanej z eksploatacją. Dziękuję bardzo.